Cześć, jestem Seru, a to jest program 7 kawałków. W każdym odcinku opowiem Wam o 7 wyjątkowych kawałkach, które swoją oryginalnością wpisały się na stałe w kanony światowej muzyki. Za każdym razem zaproszę Was w muzyczną podróż po innej kategorii, do której wybiorę te z utworów, obok których w mojej opinii nie da się przejść obojętnie. Tak się złożyło, że mamy okres przedświąteczny, o czym od początku listopada przypominają nam z ekranu Patrycja Kazadi, Krzysztof Ibisz, którego ktoś odważył się ubrać w siwą brodę, a także dekoracje witryn sklepowych. Radiostacje powoli zaczynają molestować nas klimatycznymi utworami, czemu więc nie wziąć na tapetę 7 kawałków na święta Bożego Narodzenia? Żeby jednak podgrzać przedświąteczną atmosferę, ja też delikatnie podrasuję nieco wygląd w naszym studiu. Okej, skoro jak mawiał klasyk, wszyscy gotowi, można zaczynać. Odsłaniam pierwszą z 7 kart, jakie mam dzisiaj w swojej muzycznej talii. Na siódmym miejscu zestawienia wylądował nikt inny jak pan Christopher Anton Rea, znany lepiej jako po prostu Chris Rea i utwór Driving Home for Christmas, który ujrzał światło dzienne w latach 80. Brytyjski artysta śpiewa w nim, jak to do domu na święta podróżuje autem, wioząc przy tym 1000 wspomnień. W wywiadzie dla BBC przyznał, że inspiracją do napisania tego utworu była podróż na święta z Londynu do Middlesbrough z jego żoną jej Austinem Mini, a samą piosenkę nazwał samochodową wersją kolendy. Co ciekawe, sam Chris lubi od czasu do czasu mocno depnąć w pedał i pogonić konie mechaniczne pod maską, bo poza śpiewaniem jest także utytułowanym kierowcą wyścigowym i ma za sobą starty w wyścigach kalibru Porsche Super Cup czy 24-godzinny Le Mans.
The time away, driving in my car, driving home for Christmas.
Pozycja numer 6 to Shakin' Stevens i jego Merry Christmas Everyone. Wystarczy wypowiedzieć ten tytuł, żeby w głowie wybrzmiała melodia będąca głównym motywem tej piosenki. W 1985 roku ów niebanalny hit zdążył zyskać miano świątecznego utworu roku, mimo iż został zagrany po raz pierwszy dopiero 21 listopada. W teledysku artysta opowiada o młodej Samancie, która spotyka go w autobusie. Później zaczyna się prawdziwa karuzela scen pełnych akcji. Wizyta świętego Mikołaja, radosna walka na śnieżki i w końcu bałwan, który goni Shakina. Oglądając tę historię można by zaryzykować stwierdzenie, że biały proszek widoczny na wideoklipie to niekoniecznie śnieg. Tak czy inaczej, utwór bardzo charakterystyczny, niewątpliwie wyróżniający się stylem na tle reszty świątecznych propozycji.
Miejsce piąte, a na nim wyjątkowy utwór Let It Snow, stworzony przez liryka Sammy'ego Kahna i kompozytora Julesa Steina. Utwór pozornie idealnie wpisuje się w świąteczne kanony, ale jeśli sądzicie, że ma jakikolwiek związek ze świętami, to jesteście w okrutnym błędzie, w którym i ja tkwiłem przez długie lata. Okazuje się bowiem, że został on napisany w związku z falą upałów, jaka miała miejsce w Hollywood w Kalifornii w 1945 roku. Poza tytułem Niech pada śnieg, który był po prostu cenzuralną wersją polskiego życzenia zimo napierdalaj, wypowiadanego przez niektórych w największe upały, nie miał ze świętami nic wspólnego. A co ciekawe, właśnie tak jest dzisiaj kojarzony przez jakieś 99% społeczeństwa. Na przestrzeni lat hit ten wyśpiewywali tacy artyści jak Frank Sinatra, Dean Martin, Doris Day czy też Michael Bublé. Zatem niech pada śnieg w moim ulubionym wykonaniu Deana Martina.
Dear, we're still goodbying, but as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Podkręcamy tempo, bo oto na czwartym miejscu ląduje Mariah Carey i jej hit All I Want for Christmas Is You. Singiel pochodzi z albumu zatytułowanego po prostu Merry Christmas, który ujrzał światło dzienne w listopadzie 1994 roku. Nie trzeba być geniuszem, żeby zgadnąć, że cały album Merry Christmas Mariah poświęciła utworom o tematyce świątecznej. Ale to właśnie ten konkretny kawałek znalazł się w pierwszej dziesiątce list przebojów w niejednym kraju. Warto też dodać, że jest ulubionym utworem świątecznym Brytyjczyków, a także stał się pierwszą piosenką świąteczną, która sprzedała się ponad milion razy w postaci dzwonka na telefon w Stanach Zjednoczonych. Tu akurat wątpliwości, że jest to utwór świąteczny, nie mamy żadnych. Krótko mówiąc, Mariah śpiewa o tym, że niczego tak bardzo nie potrzebuje w święta, jak po prostu bliskiej osoby obok. Warto też wspomnieć, że piosenka doczekała się aż 3 teledysków.
Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting.
Po tych pozytywnych rytmach czas na chwilę zadumy i refleksji, bo trzecie miejsce zestawienia, jakie dla Was przygotowałem, zajął utwór Do They Know It's Christmas. Powstały w 1984 roku z inicjatywy Irlandczyka Boba Geldofa na rzecz pomocy ofiarom klęski głodu w Etiopii. Na antenie radia BBC Geldof zachęcił artystów do stworzenia piosenki charytatywnej, z której fundusze przeznaczono by na ten szczytny cel. W rezultacie powstał zespół Band Aid, który stworzyli m.in. tacy artyści jak George Michael, Phil Collins, Sting, Paul McCartney czy David Bowie. Tekst utworu skłania do zastanowienia się nad tym, że w trakcie świąt są takie miejsca na świecie, gdzie zamiast radości i szczęścia panuje głód i pragnienie i że dla ludzi zmagających się z taką rzeczywistością największym prezentem jest po prostu życie.
Wśród 7 kawałków na święta nie mogło też zabraknąć polskiego akcentu, a jest nim utwór dziewczyn z de su zatytułowany Kto wie, czy za rogiem. Wydany w roku 2000 singiel zyskał w naszym kraju sporą popularność i uplasował się na 16. miejscu Airplay Top, czyli oficjalnej listy 100 piosenek najczęściej granych przez polskie stacje radiowe. Mimo że drogi dziewczyn z tria de su rozeszły się dawno temu, wracają one co rok w tym świątecznym utworze, nadal chętnie puszczanym przez rodzime radiostacje.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem? I warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia.
Czas na finał. Na numer 1 absolutny hit kawałków na Boże Narodzenie. Utwór wywołujący skrajne emocje od zachwytu po migotanie przedsionków, rozstrój żołądka i skok poziomu cukru we krwi. Tak, wiem, to było do przewidzenia, ale inaczej być też nie mogło, bo tak samo jak święta nie może zabraknąć Kevina na Polsacie, tak i wśród 7 kawałków na święta nie mogłoby zabraknąć George'a Michaela z zespołem Wham! I ich jakże świątecznego utworu Last Christmas. Czemu więc pierwsze miejsce? Ano może dlatego, że przebój, który urósł do miana hymnu Bożego Narodzenia, ma wspólnego ze świętami mniej więcej tyle, co Marcin Najman z mistrzostwem MMA. George śpiewa w nim o tym, jak to w ostatnie święta zakochał się w niewieście, która mówiąc wprost olała temat. No cóż, może po prostu przejrzała George'a na wylot. Jakby nie było, artysta sięgnął z tym utworem napisanym w 1984 roku po platynę, jako że płyta z nim sprzedała się rok później w liczbie miliona egzemplarzy w samej Wielkiej Brytanii. Jeśli więc słysząc piosenkę Last Christmas tracisz apetyt i masz wrażenie, że nawet po wyrzuceniu wszystkich odbiorników radiowych usłyszysz ją zamiast dzwonka w swojej mikrofalówce, to gdy zbliżają się święta, nie masz z nią szans. Ona i tak cię dopadnie, a Michael i tak będzie liczył tłuste funty szterlingi za tantiemy.
Next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special.
No i tym sposobem znacie już wszystkie moje propozycje 7 kawałków na święta. Jak widzicie, nie wszystkie są radosne i paradoksalnie nie wszystkie mają związek ze świąteczną atmosferą, a co najwyżej są puszczane przez radiostacje w tym właśnie okresie. Ale to nie wszystko, co dla Was mam. Jestem pewien, że na mojej liście czegoś Wam brakuje i że zastanawiacie się, jakim prawem pominąłem ten lub tamten utwór. Mam więc propozycję. Dajcie znać, jaki jest według Was brakujący kawałek na tej liście. Piszcie w komentarzach, dzielcie się ze mną nimi na Facebooku, a spośród wszystkich, które zgłosicie, pozwolę sobie wybrać jeden, który trafi na warsztat do osobnego odcinka z cyklu Brakujący kawałek.
Do dzieła! Ja tymczasem się z Wami żegnam, mając nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTube, a jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie znać. Trzymajcie się ciepło, niech te święta będą dla Was mega radosne oraz upłyną Wam wśród dźwięków Waszych ulubionych świątecznych kawałków. Let it snow! Siema!